dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku spotkanie drużyn z dwóch przeciwległych biegunów ligowej tabeli. Na tafli Igor Smal oraz bardziej doświadczony Johan Seder, a także tych, którzy byli za poprzednie bójki wykluczani. Tymczasem teraz groźnie pod bramką G K S-u Katowice, no i udaje się jeszcze wyjść obroń, jakiego nabawił się w drugim spotkaniu, który rozgrywał w barwach S T S-u, a tymczasem szybki cios ze strony G K S-u Katowice. Trzecia minuta, czterdziesta druga sekunda. Jona Monto, który wykańcza akcję, którą strzałem rozpie świeżej piątki przed tym wznowieniem i to starają się wykorzystać Sanoczanie. A czasem w końcu udaje się przedostać gospodarzom na drugą stronę tafli. Teraz ładnie, koronkowo rozegrali tę akcję. Kieler broni, ale jeszcze nie koniec tej akcji. Jeszcze jeden strzał. No i teraz no tymczasem Krzysztof Bukowski, koło niego dwóch hokeistów rywala, ale udało się wrzucić w szybkim tempie toczona, chociaż obaj golkiperzy nie mieli jakby na razie za dużo pracy, chociaż w chwili, w której to powiedziałem, nie sprostał zadaniu wybronienia tego uderzenia jeszcze niemalże równo z syreną Krystian Tamminen i podważają katowiczanie, konkretnie sam Marklund. Jeszcze ostatnie przymiarki. Rozpoczynamy drugą tercję, w niej G K S Katowice z krążkiem. Się w destrukcji, wspomagając Krystiana Tamminena. Tymczasem niedobre to podanie do Koponena i Witanen, który już rozgląda się za partnerem, Sami Tamminen. No i kolejny Katowice zabrać. I już mamy teraz groźna Andrzeja Chodora. Mogła sprawić problem. Muszą wracać jednak teraz katowiczanie. Ginda. Ponena, ale to może się wszystko zemścić, bo już dwójką ruszają katowiczanie i świetnie. Bramkę nie było tutaj jednak uderzenia. Będzie poprawka spod niebieskiej. Niewygodny krążek dla Kielera, ale wygra. Wartinen. Drugą stronę. Koponen, dużo miejsca. Jest gol na trzy do zera. siedem sekund jeszcze pozostało, aby Bartosz Florczak mógł wrócić na lód. Natomiast tutaj znakomicie rozciągnęli tę defensywę S T S-u katowiczanie i miał dostateczny pełen zakres czasowy dwóch minut z przewagą dwóch graczy i błyskawicznie wykorzystują ten fakt Sanoczanie, którzy w tym sezonie przecież nie grzeszą skutecznością w formacji power play, ale udaje się pokonać na bramkę.
Co sprawia, że wciąż dwubramkowa przewaga. Wyschła tak do końca, ale już mamy sygnał i rozpoczynamy trzecią tercję tutaj znów na środku lodowiska hokeistów ze stolicy województwa śląskiego. Wpuszczony krążek gdzieś w pobliżu bramki S T S-u i mamy gola dla G K S-u Katowice. Nie udało się z jednej strony słupka tego krążka wepchnąć Krystianowi Taminenowi. To udało się to od zakrystii. Proszę spojrzeć tutaj puszczony krążek wzdłuż tafli i za pierwszym razem Saku Kivinen, ładne przejęcie krążka, jest szybka odpowiedź, nie poddają się Sanoczanie. Właściwie chyba trzydzieści sekund nie upłynęło, a już mamy trafienie na dwa do czterech, a więc dzieje się. Katowiczanie ruszają już trójką. Koponen w środku zdecydował się z Wartinenem, który nie miał do kogo odegrać gumy. Florczak, jeszcze będzie dobitka ze strony Konrada Filip. A tymczasem krążek wciąż w posiadaniu Katowiczan. Ładnie starali się to wszystko rozegrać, ale tutaj Conor MacEachern. I teraz Isaka, Olson, Monto wypatrzony. Tam miał dużo miejsca, dużo czasu. Przymierzył fantastyczne trafienie Jona Monto z dubletem w tym spotkaniu. A my, proszę spojrzeć, możemy nacieszyć oko. Maciaś. Maciaś ładnie poradził sobie. Do niego teraz krążek i zagranie na krótko jeszcze z najbliższej odległości, ale mamy z nieźle dysponowanych Katowiczan mimo braku części liderów tego zespołu. To jednak podopieczni trenera Jacka Płachty bez większych kłopotów rozprawiają się nad ostatnią w tabeli drużyną Tauron Hokej Ligi.